Hejka mordki, witajcie na kanale. Miło mi was znów widzieć w kolejnym odcinku. W tym tygodniu rozprawimy się z tematem, który chodzi po głowie wielu z was. Obalimy 10 mitów na temat komputerów, które hulają po internecie i wśród ludzi. Szykujcie się na niezłą dawkę wiedzy, bo niektóre z tych mitów mogą was rozłożyć na łopatki. Gotowi? No to jazda! No właśnie, ochroni czy nie ochroni? To pytanie nurtuje wielu z nas, zwłaszcza w dobie rosnącej liczby cyberataków i zagrożeń online. Każdy z nas chce czuć się bezpiecznie, korzystając z internetu. Ale czy program antywirusowy jest w stanie zapewnić nam pełną ochronę? Programy antywirusowe to temat rzeka i sam nieraz dałem się nabrać na te wszystkie marketingowe sztuczki. Reklamy obiecują nam złote góry, ale rzeczywistość bywa bardziej skomplikowana. Sprzedawcy kuszą obietnicami stuprocentowej ochrony przed wirusami, ale powiedzmy sobie szczerze, żaden program nie jest niezniszczalny. Nawet najlepsze oprogramowanie ma swoje ograniczenia i może nie wykryć najnowszych zagrożeń. To jak z ochroną na bramce w klubie. Zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie chciał wejść na lewiznę. Hakerzy i cyberprzestępcy są coraz bardziej pomysłowi i zawsze znajdą sposób, by obejść zabezpieczenia. Wybór najlepszego antywirusa to jak szukanie Yeti. Niby każdy o nim słyszał, ale nikt go nie widział. Każdy program ma swoje plusy i minusy, a znalezienie idealnego rozwiązania może być trudne. Jest masa opcji, a każda obiecuje gruszki na wierzbie. Warto jednak pamiętać, że nie zawsze najdroższy program będzie najlepszy. Czasem tańsze rozwiązania mogą okazać się równie skuteczne. Pamiętajcie tylko, żeby nie przesadzić z ilością programów, bo to jak postawienie zapory z dywanów na autostradzie, może i coś tam zatrzyma, ale ostatecznie tylko wszystko spowolni. Zbyt wiele programów antywirusowych może spowodować konflikty i obniżyć wydajność komputera, zamiast go chronić. A teraz coś, co spędza sen z powiek niejednemu użytkownikowi laptopa. Czy zostawianie laptopa w stanie uśpienia zamiast wyłączania go to proszenie się o kłopoty? Ależ skąd? To mit. To tak jakby bać się zasnąć z krzyżówką, bo niby oczy się od tego psują. Częste i długotrwałe usypianie nie ma wpływu na zużycie podzespołów komputera. To jak z samochodem. Bardziej zużyje się od jazdy po polskich drogach niż od stania na parkingu. Ważniejsza jest odpowiednia konserwacja i czyszczenie sprzętu. To tak jak dbanie o regularne przeglądy u mechanika. Ale pamiętaj, sporadyczne uruchamianie komputera ponownie może przyspieszyć jego pracę.
Serio? Czy naprawdę możemy w to uwierzyć? W świecie komputerów krąży wiele legend, a jedną z nich jest ta o niezniszczalności laptopów Apple. To przekonanie jest tak powszechne, że wielu użytkowników MacBooków czuje się całkowicie bezpiecznie. Fani jabłka będą was przekonywać, że ich sprzęt to forteca, której nie zdobył żaden wirus. W ich oczach MacBooki są jak twierdze, które nie potrzebują dodatkowej ochrony. Niestety to tylko pobożne życzenie. Rzeczywistość jest nieco bardziej skomplikowana. Owszem, laptopy Apple są jak te elitarne jednostki specjalne, lepiej wyszkolone i uzbrojone, ale to nie czyni ich niezwyciężonymi. Nawet najlepsi mogą zostać pokonani, jeśli nie są odpowiednio przygotowani. Ich mniejsza popularność w porównaniu do Windowsa sprawia, że są mniej łakomym kąskiem dla hakerów. Ale uwierzcie mi, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Hakerzy stają się coraz bardziej zainteresowani MacBookami, ponieważ coraz więcej osób z nich korzysta. Dlatego, drodzy moi, nawet jeśli jesteście posiadaczami MacBooków, nie rezygnujcie z programu antywirusowego. To dodatkowa warstwa ochrony, która może uratować Was przed nieprzyjemnymi niespodziankami. Pamiętajcie, że bezpieczeństwo w sieci to nie tylko kwestia sprzętu, ale także odpowiednich narzędzi i zdrowego rozsądku.
Przyznajcie się, kto z Was panicznie szuka ikony bezpiecznego usuwania sprzętu za każdym razem, gdy chce odłączyć pendrive'a? Spokojnie, nie jesteście sami. To uczucie, gdy gorączkowo przeszukujesz pasek zadań, jest nam wszystkim dobrze znane. Ale czy naprawdę zawsze musimy to robić? Ten mit jest tak powszechny jak przekonanie, że nie wolno wchodzić mokrym do kościoła. W rzeczywistości wiele osób wierzy, że niebezpieczne jest odłączanie USB bez wcześniejszego kliknięcia na ikonę bezpiecznego usuwania. Ale czy to prawda? Oczywiście, jeśli w tym momencie kopiują się jakieś pliki, to odłączenie pendrive'a w trakcie może skończyć się katastrofą. Możemy stracić dane, a pliki mogą zostać uszkodzone. To jest jak wyciąganie wtyczki z gniazdka podczas ładowania telefonu. Nie jest to najlepszy pomysł, ale jeśli wszystko już dawno się zgrało i żaden transfer nie jest w toku, to spokojnie możecie odłączyć nośnik bez zbędnych ceregieli. System operacyjny zazwyczaj kończy wszystkie operacje na plikach, zanim pozwoli na odłączenie urządzenia. To jak ze schodzeniem po schodach, jeśli zrobisz to spokojnie i uważnie, to nic ci się nie stanie. Warto jednak pamiętać, że niektóre starsze systemy operacyjne mogą wymagać dodatkowej ostrożności. Dlatego zawsze warto znać swój sprzęt i jego specyfikacje. W nowoczesnych systemach operacyjnych, takich jak Windows 10 czy macOS, bezpieczne usuwanie jest zazwyczaj automatyczne. Więc następnym razem, gdy będziesz chciał odłączyć swój pendrive, możesz to zrobić bez obaw, o ile nie trwa żaden transfer plików.
Żeby grać w nowe gry, musisz mieć komputer za 10 tysięcy. Znacie to? Ja też. To mit, który skutecznie podtrzymują producenci sprzętu i oprogramowania. Oczywiście im mocniejszy komputer, tym lepiej, ale uwierzcie mi, da się grać i cieszyć się rozgrywką na sprzęcie, który nie kosztuje fortuny. To jak z samochodami, możesz jeździć luksusowym autem za pół miliona, ale prosta Dacia też dowiezie cię z punktu A do punktu B. Kluczem jest znalezienie złotego środka między możliwościami a potrzebami. Uważaj, bo ci się komputer spali od tej gry. Ile razy to słyszeliście? Oprogramowanie to nie bomba z opóźnionym zapłonem, która zaraz wysadzi wam komputer w powietrze. Owszem, źle napisany program może spowodować problemy, ale zazwyczaj nie uszkadza on fizycznie sprzętu. To tak jakby bać się, że książka z horroru sprawi, że w nocy diabeł wyskoczy z pieca. W ostatnich latach głośno było o kartach graficznych RTX 3090, które rzekomo uszkadzała gra New World. Prawda jest jednak taka, że to nie wina samej gry, a wadliwych lutów na kartach. A teraz pytanie, które od lat dzieli użytkowników komputerów na dwa wrogie obozy, Intel czy AMD. To jak pytanie o to, co jest lepsze, schabowy czy pierogi. Każdy ma swoje preferencje i trudno o jednoznaczną odpowiedź. Intel to jak ten doświadczony rzemieślnik, który od lat tworzy solidne i sprawdzone procesory. AMD to z kolei ambitny młody wilk, który depcze mu po piętach, oferując coraz lepsze i tańsze rozwiązania. Kluczem jest dobór procesora do indywidualnych potrzeb i możliwości finansowych. Im więcej RAMu, tym lepiej. To hasło przyświeca wielu użytkownikom komputerów. Oczywiście RAM jest ważny, ale to nie tak, że im więcej, tym lepiej. To jak z jedzeniem. Wiadomo, że jedzenie jest ważne, ale przejadanie się do syta nie ma sensu. Dla większości z nas 8 GB RAMu w komputerze to zupełnie wystarczająca ilość na prace biurowe czy surfowanie po internecie lub 16, gdy lubimy pograć w gry lub korzystamy z programów typu Photoshop. W świecie elektroniki panuje przekonanie, że starsze urządzenia są jak zeszłoroczny śnieg. Trzeba je wymieniać na nowe. To mit. Starsze komputery mogą być nadal użyteczne, jeśli tylko poświęcimy im trochę uwagi. To jak z klasycznym samochodem. Może i nie ma wszystkich nowoczesnych bajerów, ale po odrestaurowaniu nadal będzie cieszył oko i dobrze się prowadził. Wymiana dysku na SSD lub dodanie RAMu może znacznie poprawić wydajność starszego komputera i dać mu drugie życie. Przeważnie taka modernizacja to koszt rzędu 200-250 euro, co stanowi mniej niż polowe ceny nowego laptopa.
Często słyszy się, że laptopy sprzedawane w supermarketach to sprzęt drugiej kategorii. Oczywiście nie można porównywać ich z modelami z najwyższej półki, ale nie znaczy to, że są z góry skazane na porażkę. To jak z ubraniami. Możesz kupić koszulę od projektanta za 1000 zł lub podobną w sieciówce za 100 zł. Kluczem jest rozważne czytanie specyfikacji i nie kierowanie się tylko ceną. Czasami warto dopłacić, żeby cieszyć się lepszą jakością i wydajnością przez dłuższy czas. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że udało nam się obalić kilka mitów i rozwiać wasze wątpliwości. Pamiętajcie, że świat komputerów nie jest taki straszny, jak go malują. Wystarczy trochę zdrowego rozsądku i krytycznego myślenia, żeby nie dać się wkręcić w marketingowe sztuczki. Do zobaczenia w kolejnej części poradników VIP. Pozdrawiam, Rafał Rutkowski.